Tato, przyznaj ci się bez bicia. Uwielbiam ten dom!
E, jeszcze co? Jakaś rodzinka wprowadza się do mojej chaty? O nie, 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 nie. Muszę ich zatrzymać!
O wow, mój nowy pokój! To trochę śmietnik. Potrzeba tu magii Molly McGee.
E, hej, hej, hej! Te pajęczyny to zabytek!
To duch! Dobra, Molly, okej, skup się. Pierwszy raz widzisz ducha. Zrób dobre wrażenie. Ducha tu las! <laughs> Sorki, że tak mocno, proszę bardzo. <laughs> Hej, twój nos był... A może był tak... Po prostu czasem zapominam o przestrzeni osobistej.
Tak? A moją uszanuj! Spadaj, człowieku!
Wow!
<laughs> O?
Czy ja przed chwilą latałam? Na tym strychu jest wszystko i do tego jeszcze mieszkasz tu ty! Nigdy, ale to przenigdy w życiu stąd nie wyjadę!
Dobra, nie chcesz odejść? <clears throat> Odsuniesz się o ciupinkę? Nie za daleko, e, troszeczkę. Nie, nie z powrotem. Tu, stój, dobra. Przeklinam cię, Molly McGee! Dokądkolwiek pójdziesz, cokolwiek zrobisz, do końca twoich dni będę z tobą! Będę cię nawiedzał, dręczył cię, zamienię każdą twoją chwilę na ziemi w niekończący się koszmar!
Wspaniałe przedstawienie!
E?
Skąd wytrzasnąłeś te robaki?
Co?
Więc jako przyjaciele?
Przyjaciele?
Tak, jesteś ze mną wszędzie i robisz dokładnie to, co ja, co nie?
No, chyba.
Najlepsi przyjaciele! Będziemy razem nagrywać filmiki, zostaniemy gwiazdami internetu, będziemy całą noc opowiadać historię o duchach, a ty będziesz w tym mega dobry, a ja na to, ale się boję! I będziemy się opiekować starszymi ludźmi.
A to niby po co?
No wiesz, bo tak wypada! Powiedz, co sądzisz o plakatach? Kotki czy pieski? Mm, może jednak pieski? Chyba że wolisz kotki.
Nie rzuciłem na nią klątwy.
Mnie tam w sumie wszystko jedno, więc zdecyduj.
Ona rzuciła na mnie.
Na zawsze już razem, przyjaciel i ja. Nic nas nie rozłączy, razem zawsze będziemy tak.
Wynoś się, Molly McGee!
Uuu, nie ruszaj się. Selfik! No, ale masz słodką minę. No dobra, do roboty! To niezwykła jest wieść i dla mnie, dla ciebie, jakby chirurg przyszył serca do siebie. W przyjaźni tych duszy dwóch wydarzył się cud.
Dlaczego ja?
Obiecuję ci, że ty nie będziesz już sam i czy tego chcesz, czy nie, kumpelę swą masz, bo ty i ja to razem dwa. Ja nie zostawię cię tu razem na zawsze i nigdy nie zgaśnie. Ale czas, o, tak! Cieszy mnie, że przyjaciela mam, nie dam go wam.
Poddaję się.